Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z pomysłem na wykorzystanie znowu cukinii. E, przygotujemy coś, co można potraktować jako przystawkę, jako fajny dodatek na stole, podczas gdy będziemy gościć gości, e, bądź też jako taki fajny mm, posiłek, na przykład na kolację czy też na obiad. Myślę, że każdemu posmakuje i przypadnie do gustu, więc co, nie przedłużam i zapraszam do oglądania dalej. Do przygotowania mojej pysznej przekąski, która może też być równie zwykłym posiłkiem, e, potrzebować będziemy jednej cukinii. Ja mam tutaj taką fajną, długą e, cukinię, natomiast może być też kilka mniejszych. Jakie macie, takie tutaj będą e, idealne. Będziemy to i tak później zwijać, wcześniej kroić w plastry, więc każda cukinia się sprawdzi. Do tego będziemy potrzebować wędzonego łososia. Mm, tutaj jeżeli chodzi o ilość, to też w zależności od tego, ile będziecie chcieli robić e, takich mm, roladek. Ja tutaj zrobię dosłownie kilka sztuk roladek z jednej cukinii, więc reszta jak mi zostanie, no to może mogę wykorzystać do kanapek, do jakichś makaronów, więc także się to zużyje. Tym bardziej, że łosoś jest przepyszny, praktycznie pasuje do wszystkiego, co jest tylko na słono. No i dodatkowo do naszych roladek będziemy używać jeszcze twarogu. Ja tutaj mam tu półtłusty twaróg. Ponadto będziemy potrzebować jeszcze wykałaczek, które nam pozwolą zwinąć nasze roladki, żeby się nie rozwinęły. Z przypraw będziemy używać suszone pomidory, paprykę ostrą mieloną, oregano i czosnek granulowany, sól, pieprz, no i troszeczkę tłuszczyku, ponieważ będziemy zaraz podsmażać cukinię. I przechodzimy do krojenia cukinii. Ja tutaj będę tą cukinię kroiła w bardzo wąskie plastry, więc co, odcinam sobie boczki. Też tutaj moja cukinia wchodzi w taki zakręt, więc też go odetnę. Później zrobię takie mini roladki. Ok, moja cukinia już jest pokrojona. Wyszło mi tutaj sporo tych plastrów, więc tyle ile mam plastrów, tyle będę miała roladek. Jeżeli potrzebujecie więcej, no to oczywiście robicie tego więcej. No taka przekąska naprawdę szybko znika, a naprawdę smakuje. Więc co? Przechodzimy teraz dalej. Ja teraz będę rozkładała sobie te moje wszystkie plastry cukinii. Tutaj niektóre mi nie wyszły, ale także je wykorzystamy, ale może później. <laughs> I tak, będziemy sobie je rozkładać i solić z obu stron.
Gdy moja cukinia już jest posolona, fajnie ją zostawić tak na parę minut, żeby zaczęła ona mięknąć. Następnie będziemy przechodzić do smażenia. Więc co, włączam sobie kuchenkę. Po chwili, gdy moja patelnia jest już rozgrzana, wylewam troszeczkę oleju. Troszeczkę, troszkę więcej niż troszeczkę, żeby fajnie nam się podsmażyła. No i co? I będziemy wykładać cukinię i będziemy smażyć z obu stron. W międzyczasie, gdy moja cukinia się podsmaża, ja przejdę do zrobienia farszu, który jest oczywiście bardzo prosty i szybki. Więc co? Mam tutaj właśnie ten mój serek. On tutaj ma około dwieście trzydzieści gram. Ja na tą ilość, którą będę robić, jeżeli chodzi o moje roladki, to wykorzystam tylko połowę. No i mój serek będę przyprawiała tymi dodatkami, które wcześniej Wam pokazywałam. Więc tak, wsypuję tutaj dosłownie szczyptę czosnku granulowanego, szczyptę suszonych pomidorów, odrobinkę także oregano i szczyptę ostrej papryki, szczyptę pieprzu i sól. Tutaj soli wedle już uznania. Ja myślę, że tak dam tutaj jedną czwartą łyżeczki. Jeżeli chodzi o nasz twarożek do cukinii, to praktycznie jest już wszystko. Można tutaj, żeby go fajnie rozrzedzić, dodać jeszcze łyżkę, dwie łyżki jogurtu naturalnego, bądź dosłownie odrobinę, kapkę mleka. Ja tutaj doleję odrobinkę wody. I w kolejnym kroku blendujemy całość na gładziutką masę.
I moje wszystkie składniki na roladki są już gotowe, serek jest gotowy, łosoś gotowy, <laughs> wyciągnięty z opakowania. E, no i co, moje podsmażone kawałki cukinii także są gotowe. Można je także podgrillować na takiej fajnej patelni grillowej bądź na tradycyjnym grillu, także będzie smaczne. E, więc co, przechodzimy dalej do tworzenia czegoś pięknego. Więc bierzemy sobie jeden plaster naszej cukinii i na ten plaster cukinii dajemy odrobinkę serka i go rozsmarowujemy. W kolejnym kroku bierzemy sobie kawałek łososia i tak równomiernie go rozkładamy. Następnie zwijamy w rulonik. I żeby nasz rulonik się nie rozwalił, dajemy sobie wykałaczkę. I tak naprawdę nasze roladki są już gotowe, wyglądają przepięknie. Wyszły takie większe niż się spodziewałam, ale to ze względu na to, że faktycznie miałam sporą tą cukinię i jednak tych zawijasów było więcej. Więc jak zrobicie z mniejszych, to po prostu wyjdą wam mniejsze. E, takie także są piękne, będą bardziej jako taki posiłek, część posiłku niż przekąska, ale na pewno dobre. Tym bardziej, że łosoś, cukinia i odrobinka serka tworzy naprawdę spójną całość. Więc co, ja zabieram się za zajadanie i życzę Wam smacznego.